Siema widzowie! Zobaczcie, jaką zbudowałem, jaki zbudowałem zamek. Widzicie, jaki wielki? Chodźcie, oprowadzę was po nim. Da, to jest takie fajne drzewo, co tu się dzieje? Patrzcie. Jest tak wielki, wielki zamek. Dobra. Tutaj jest, jest jakby ktoś tu przyszedł, to tu są ognia. Więc jakbym na przykład tutaj miał redstone'a i położyłbym tu, to by tak tutaj nadupcało. By normalnie takie rzeczy by tu się działy. I jeszcze, tutaj patrzcie, tu tak można, to jest takie fajne, taką fajną, taki fajny zamek zbudowany, no co tu się dzieje? Dobra. Zobaczmy na początku komnatę tutaj, wszystko. Ale czekaj, kto tam jest? Czekaj, kto to? Dzisiaj to? Kto to jest? Cześć, kim jesteś? Czy to jest Godzilla?
Tak, to ja.
No nie, proszę nie! Już to było, już proszę, nie, nie zabijaj mnie.
Chciałbym ci powiedzieć, że moja rodzina chce się na tobie zemścić.
O kurde, widzowie, będzie trzeba szybko pójść po zbroję i inne rzeczy, bo on powiedział, że będzie walka z Godzillą. Mecha Godzillą. Znowu? No co to ma być? Co? Dobra, biorę wszystkie zbroje, wszystko. Ale czekaj. Potka nieskończonej mocy? Co to jest? Dobra, piję chyba to, dobra. Dobra. O kurde, widzowie, patrzcie! Mam efekty. Co to są za efekty? Szybkość cztery i siła pięć, sześć. No co? Ej, to na pewno go pokonam. Dobra, tylko z-, szybko muszę się przygotować. Szybko muszę wszystko sobie ułożyć. Więc poczekajcie. Dobra, widzowie, wszystko sobie ułożyłem. Jeszcze tylko H P sobie dodam. Zobaczmy wszystko tutaj. Czy ognia u mnie będą działać. Trzeba tylko tam wejść, a ja nie wiem jak. To poczekajcie chwilkę, ja tylko znajdę wejście. Dobra, znalazłem wejście. Idziemy. A, to nie, nie w tą stronę, to trzeba w tą stronę. Da. Pamiętajcie o zost-, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i subskrypcji, żeby widzieć więcej filmików takich. One są naprawdę, no patrzcie, no to będzie zaraz Godzilla rozwali mi bazę całą. Szybko po, po ognie. Szybko.
Właśnie specjalnie wziąłem redstone, żeby no nie rozwalili. Dobra, tu już działa mechanizm. I zaraz chyba będę to włączał, jeżeli przyjdzie ten straszny potwór. Tylko na początku wszystko sobie właśnie wezmę i w ten, żebym nie zginął. Więc widzowie, pomóżcie. Co to będzie, jak Godzilla przyjdzie? Ona może jeszcze przyjdzie z... Jak tak powiedziała Godzilla, że przyjdzie ze swoim bratem. No to co to ma być? Jak, jak, jak mi się to uda? Z jakim bratem w ogóle? On ma brata w ogóle? Da, widzowie, wszystko sobie ułożyłem. Wszystko tutaj się przygotowałem, ale na początku was oprowadzę po tym zamku. Dobra. Wow, to jest właśnie... To jest tak fajny zamek, mówię wam. Ma tak dużo wejść, kurde, wyjść. Ja aż się nie da tego policzyć. Da, jestem w jakimś ogródku, tu nie wiem. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Gdzie ja jestem? O kurde. Gdzie ja jestem? Da, wyszłem, wyszłem. Dobra. Jestem tu. Jest środek. Widzicie, jakie to jest piękne. Jak to jest zbudowane. <clears throat> To jest taka, taki środek. Okej. Boom. Co tu się stało? Tu rzeczy są. Dobra. Szybko idziemy, szybko na ognie. Muszę tylko wejść oczywiście na ten, y, do ogniu. Żeby wiecie, bym nie zginął. Żebym postawił właśnie, bo wiecie, że Godzilla może zawsze przyjść i ona może mi rozwalić tu wszystko. I właśnie dlatego mam ognie, żeby rozwalić go. Więc dobra. Mam tu ognie i czekamy, aż on przyjdzie. Widzowie, chyba coś tam widzę. Tam chyba coś jest. Czy to jest drzewo? Nie wiem. Dobra, na wszelki wypadek wstawiam już redstone. Strzelaj. Tak, to jest Godzilla! Tylko nie jest to ta Godzilla, co była. Dobra, szybko, to nie jest mecha Godzilla. Dobra. Fajerwerki. Lecimy. Dobra. Tak, to nie są oni. Bum! A, pali mnie, pali się, pali się. O. O, o, o masz. Zginął. Wiem, że ta potka będzie najlepsza. Dobra. Szybko, szybko, szybko. Tego też raczej pokonam. O nie, o nie.
Rozwalę go zaraz. Nie, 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 nie. Zginął. Co on wydrop-, wydropił? Chodź szybko, szybko. Gdzie tu są? Są? Ktoś tu jeszcze jest? Oni już nie żyją. Dobra. O Jezu, tu były pająki nawet chyba jakieś. Co tu się dzieje? Godille? Co ty tu robisz?
Mam pomysł, jak cię pokonać.
Heh, no to już nie masz.
Tylko nas nie zabijaj.
Dobra, uciekaj.
Nie, proszę mnie nie zabijaj.
Nie no, po tym co zrobiliście? Mam cię nie, mam cię nie zabijać? Uciekaj. Dobra, widzowie, wygrałem chyba z nimi. Ha, ognia nawet nie były potrzebne. Dobra, chyba jest git, nikogo nie ma. Ale czekaj, słyszę. Znam ten dźwięk. Czy to on? Tak, to jest... No nie, to jest on. Mechagodzilla. O nie! No nie, on już mnie podpalił, szybko. Szybko zjem jabłko, to może nie zginę. O, będzie ciężko. Mhm, mam potkę na szczęście. O nie, prawie bym zginął. Ała. A masz, a masz. Boisz się? A, to już musiało się stać. Dlaczego ci H P nie zadaje w ogóle? No nie. O, a masz, a masz. Hmm. Zginiesz. Szybko jabłko. O nie! Jabłko. Spokojnie, jestem bardzo przygotowany na to. Więc jeżeli... Aha. Zginiesz już. Już zaraz będziesz zabity. O nie! On mi niszczy bazę! O nie, zginęłem! No nie! Szybko! Gdzie on jest? Dobra, widzowie. Skradam się, jak na razie mnie nie widzi. O, masz. Teraz raczej go pokonam. Haha, zginiesz. O nie, no znowu zginęłem! Kurde! Ja, będzie ciężko. On tak mało H P. On może mnie pokonać. Widzowie, wziąłem wszystko. Tylko że już nie mam tak dużo rzeczy jak wcześniej. Zniszczy mi to wszystko. A masz, a masz, a masz. No a teraz zginie, na pewno. Zginął! Wreszcie! Zabiłem go! A, zamek nie jest aż tak zniszczony jak wcześniej. Wszystkie moje wioski były zniszczone, tylko nie mam elytry, teraz jak ja tam pójdę? Dobra, muszę szybko pójść tam i zobaczyć, czy mi nie zniszczył nic. Daj, idziemy po schodach. Dobra, jak na razie widzę, że tu nieźle porozwalał, ale nie porozwalał tak jak na przykład inne wioski czy coś. Więc jest bardzo dobrze. Widzicie, ognia bardzo dobrze za-, zadziałały.
Dobrze, wszystko jest git. Teraz trzeba tylko zobaczyć, <clears throat> czy nic mi nie, nic mnie nie zniszczył. I ludzie, przetrwałem, na szczęście. Pokonałem go. Najcięższą MECHAGODZILLĘ. Ja nie wiem, jak go pokonałem. To jest, to jest niemożliwe prawie. Ale na szczęście pokonałem go i nie zrobi żadnych już tragedii. To jest wreszcie finał. Miał rację Godzilla. Ale tylko że ja wygrałem z nim. Da, zobaczmy, co Godzilla teraz powie. I co, Godzilla? Twój, twój tata zginął. Co teraz powiesz?
Pod ziemią jest tajna baza potworów.
Naprawdę? Jest jeszcze pod, podziemny świat?
Tak, i nie uda ci się go zdobyć.
O kurde, widzowie. W kolejnym filmiku będzie trzeba pokonać podziemny świat, bo tam są inne potwory i właśnie dlatego się respią straszne potwory. Trzeba go pokonać. Ech, tam będzie słabo. Zobaczę, jak tam tylko te moje rzeczy. Hmm. Dobra, wszystko, niestety już nic nie ma. Schowam sobie te najlepsze rzeczy. Dostałam w ogóle z niego MECHAGODZILLĘ Score, Block of Space Titanium, MECHAGODZILLĘ, jakieś, jakieś te? Co to jest? To są duszki. No, no i tyle. Więc widzowie, siemka.